Jakiś es em es, telefon, ty słuchaj, ja pierdykam, jaki on jest tam głupi, jaka ona jest tam głupia, co ona tam robi. I wiecie, o co chodzi? I zaczyna się paplanie głupot na temat kogoś.
Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mental Trading. Przed Tobą kolejny materiał, który pomoże Tobie stać się lepszym traderem oraz inwestorem. Jeśli jesteś tym zainteresowany lub już nad tym pracujesz, to koniecznie zostaw subskrypcję i kliknij w dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Dzięki temu nic Ciebie nie ominie, a treści pojawiają się na tym kanale codziennie. Zapraszam do tego odcinka.
Moi drodzy, bardzo uogólnie, bo chciałbym, żeby z tej historii poszło nam coś szerzej i zacznę od tego, że to jest niezwykle ważne, jak wygląda nasze otoczenie, tak zwana grupa wsparcia, ale wśród najbliższych, wśród przyjaciół, wśród znajomych. Jak wyglądają nasze social media, tak? Czyli jak wygląda na przykład nasz Facebook, nie wiem, korzystacie z Instagrama, z innych, z innych elementów, super, ale jak to wygląda, czym my się otaczamy, czy nasze otoczenie jest otoczeniem pchającym nas w górę i rozwijającym, czy nasze otoczenie jest płaskie i w zasadzie nic z tego nie wynika? A nie daj Boże, czy to, czym się otaczam, znajomi ludzie, ludzie, których obserwuję, ściągają mnie w dół. To są trzy takie kwestie. Moje podejście jest takie, że staram się mniej więcej co roku rewidować pewne rzeczy. To znaczy określam, czy ludzie, których znam, z którymi się spotykam, nie tylko zawodowo, ale również prywatnie, czy mnie rozwijają, czy pozwalają mi być lepszym człowiekiem po spotkaniach. To nie o to chodzi, że mamy sobie robić spotkania, na podstawie których, czy spotkania, podczas których się będziemy edukować, ale czy ludzie, z którymi się spotykam, nie są toksyczni. Bardzo ważna rzecz, czy nie są toksyczni, że spotykamy się, a zaczyna się o tym, ja pierdykam, widzicie, ale jest kaszana, ale jest do dupy, ale jest bez sensu, tego nie da się, to jest, ja się załamię, tutaj i masakra, to tego nie róbmy. Marudy, pochłaniacze czasu i tak dalej. Zastanów się, z kim spędzasz czas. Ja na którymś etapie swojego życia, to znaczy miałem zawsze z tym problem, bo jestem osobą bardzo towarzyską, komunikatywną i miałem na pewnym etapie swojego życia taki problem, czy kurde, czy mnie będzie stać na to, żeby się odciąć. Ale po odcięciu, nazwijmy to od od toksyny. Pokaz- czy pojawił się space, pojawiło się miejsce, w którym okej, powiedziałem sobie, dobra, to tu chciałbym, żeby coś się pojawiło, tu chciałbym się czymś zainspirować, tu chciałbym kogoś poznać, tu może będę kogoś obserwował na Facebooku nawet, będę czytać, sprawdzę, zobaczę, co robi i tak dalej, ale ja nie chcę być osobą tak jak oni, która będzie tylko narzekać, tylko chcę coś zmieniać, chcę, żeby moje życie było lepsze każdego dnia, no więc zacząłem to w ten sposób robić. Zastanów się, jak u ciebie to wygląda. Sprawdź, ja bardzo zachęcam do tego, bo pierwszym krokiem będzie, będą twoje właśnie social media. Kogo obserwujesz, czy masz całą listę znajomych i widzisz wszystkie wpisy o obiadach, o spacerze, o tym, jakim autem ktoś jechał i gdzie jechał, czy był na lotnisku i tak dalej. Zastanów się, czy ty tego potrzebujesz, bo jeżeli bierzesz telefon i zaczynasz to przeglądać, co kto robił, a to nic nie wnosi, tylko jest takim, nazwijmy to, albo miałem chwilę. To to jest przepalanie czasu. Więc zrób sobie porządek w tym zakresie. Zobacz, co tam się pojawia. Od Facebooka bo, bo po prostu można bardzo łatwo zacząć, to znaczy, żeby unikać pewnych treści. Zrób porządek, sprawdź, co cię rozwija, co cię inspiruje, co cię pcha do przodu, co jest fajne, co jest ciekawe. Niekoniecznie tylko tradingowe rzeczy. Masz swoje hobby, masz swoje, swoje pasje, więc w tym zakresie zadbaj. Zadbaj o po prostu o higienę, a to, co jest ściągające w dół, zupełnie odetnij. Zobaczysz ogromną poprawę w zakresie tego, jak funkcjonujesz po prostu. Ja staram się, tak jak powiedziałem, robić to co roku. Rzadko kiedy robię to częściej, ale dla, dlaczego też to rewiduję? Dlatego, że czasami moje patrzenie na świat, to co dzisiaj dostrzegam, to co jest dzisiaj istotne, coś się zmienia. Ja dojrzewam, ja zmieniam sposób myślenia. Do niektórych rzeczy byłem nieprzekonany, teraz pewne rzeczy mnie przekonują. Tak jak wcześniej nie rozumiałem świata rodziców, tak teraz zaczynam to rozumieć, bo mam dzieci. Więc zaczynam pewne rzeczy, pewne mechanizmy sprawdzać w tym zakresie, jak to funkcjonuje, jak mogę być lepszym rodzicem. Chcę się w tym zakresie rozwijać, chcę być po prostu dużo, dużo lepszy niż jestem dzisiaj. Więc potrzebuję inspiracji. I co jest istotne? Potrzebuję w swoim otoczeniu, w swojej bańce, w swoim pokoju ludzi mądrzejszych, bo jeżeli się będę otaczać, w cudzysłowie, dobra, żeby nikogo nie obrażać, ludźmi głupszymi od siebie, to ja się niczego nie nauczę. Okej, oni ode mnie tak, czegoś się nauczą, ale ja potrzebuję tej przestrzeni tego miejsca, w którym to też ja mogę się uczyć. I to jest bardzo ważne, żeby zadbać o tego typu komfort, o tego typu sytuację, bo to powoduje, że możemy po prostu być lepsi. W momencie, kiedy mamy za plecami toksyny tych, którzy nas ściągają w dół, my chcemy coś robić, tradingiem się zajmujesz, ja pierdykam, bez sensu, wiesz co, ale no uczę się dopiero teraz, jestem na takim rocznym, rocznym mentoringu i, i wiesz, no z Pawłem mamy ustalone, że po tym roku działamy i będziemy otwierać tutaj, wiesz, biznes i zajmę się tradingiem na poważnie. Ja za rok, ja cię kręcę, ja myślałem, że ty za dwa dni będziesz zarabiać, gdzie są te twoje miliony? Odcięcie, odcięcie. Nie potrzebujesz tego typu osób w gronie najbliższych, ok? Wśród znajomych, którzy po prostu zostaw to. Jeżeli ktoś jest tego typu osobą, niech żyje w swoim świecie. Znajdziesz czas na to, żeby pomagać, super, ale być może będzie ciężko, będziesz się odbijać. Nie, nie o to chodzi, że ty masz zbawić świat, masz zadbać o swój komfort, o swój, yy, o swój rozwój i, i, i tak jak powiedziałem, tą higienę otoczenia najbliższego. I to jest pierwsza rzecz, nad którą warto się zastanowić w kontekście nowego roku. To też powoduje w takim już wymiarze realnych relacji, czasami tak jest, spotykamy się wśród znajomych, panie mają częściej ten, ten syndrom, ale panowie również. Spotykamy się wśród znajomych, tam są jedna, druga, trzecia, piąta osoba, gdzieś wychodzimy i tak dalej. I później się rozchodzimy i jest jakiś es em es, telefon, ty słuchaj, ja pierdykam, jaki on jest tam głupi, jaka ona jest tam głupia, co ona tam robi. I wiecie, o co chodzi? I zaczyna się paplanie głupot na temat kogoś, jaki jest zły, jaki jest głupi, jakie to było bez sensu i tak dalej, i tak dalej. I teraz zamiast my być osobą, która innych inspiruje, która pokazuje, że negatywne nastawienie, negatywne funkcjonowanie nic nie wnosi, to zaczynamy właśnie w tego typu kontekst wchodzić. Trzeba pewne rzeczy się odciąć. Jeżeli są takie osoby, z którymi się spotykasz i cię frustrują, zaskakują, ale negatywnie, to zamiast się koncentrować na tym, żeby później o tym mówić i opowiadać, odetnij to, odetnij to i wypełnij to miejsce, jeżeli masz taką potrzebę, kimś albo czymś, co będzie inspirujące, coś, co będzie ci poprawiało, ale wyjdź, wyjdź zupełnie z tych negatywnych emocji, z tych negatywnych momentów, bo to nic nie daje. Fajnie jest czasami ponarzekać, ale ja lubię ponarzekać na zasadzie kurczę, jaki jest dzisiaj dobry dzień, po prostu, jakie to spotkanie było ciekawe, było trudne, było inspirujące, wow, jeszcze się muszę dużo nauczyć, jeszcze muszę się dużo dowiedzieć, muszę jeszcze popracować nad sobą.
Wolę w ten sposób narzekać, niż, yy, niż na zasadzie trochę hejtu, trochę obgadywania, zupełnie to ci nie jest w życiu potrzebne. I to jest element do zastanowienia się dla każdego, bo mało kto z nas tego typu rzeczy stosuje, wdraża i robi lub też rewiduje yy, swoje otoczenie. Zacznijcie od Facebooka. Zobaczcie, czy obserwujecie wszystkich znajomych, czy wybranych. Okay? To jest pierwszy krok. Zobacz. Ja mogę powiedzieć u siebie, że poprzez Facebooka mam wpisy rzeczy, które się pojawiają, może piętnastu osób. Może, może przesadziłem. Czyli cała reszta mi się nie wyświetla, nie obserwuję, nie chcę tego widzieć. Jest mi do niczego to niepotrzebne. Bo jeżeli ktoś ma coś do przekazania, jest ktoś wartościowym człowiekiem i rzeczy, które publikuje, naprawdę ja chcę czytać, chcę je znać, chcę być na bieżąco, okej, będę obserwować. Ale jeżeli ktoś, za przeproszeniem, robi obiad, bo jest makaron, później robi kotleta, nie wiem, wyszedł na spacer z psem, fajnie, okej, ale to jest dla ciebie, to jest dla tej osoby. Ja tego nie potrzebuję. Jest to bałagan, nic to nie wnosi, marnuję na to czas. Zastanów się.
Pełną wersję tego spotkania znajdziesz już dziś w naszym panelu edukacyjnym, do którego link znajdziesz w opisie. Zaraz obok widzisz kolejne polecane dla Ciebie nagrania, także trzymam kciuki za Twój dalszy rozwój. Nie zapomnij zostawić lajka i komentarza, doceniamy każdy taki mały gest, a pozwala nam to po prostu dalej rozwijać kanał. Jeśli chcesz, żeby jakiś temat poruszyć w kolejnych nagraniach, śmiało pisz w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnych, najnowszych odcinkach.